Chciałem, abyśmy dzisiaj rozważyli fragment Pisma Świętego, który jest zapisany w drugiej Księdze Mojżeszowej od pierwszego rozdziału i od pierwszego wersetu. Ale może zanim przejdziemy do tego rozważania, to takim wersetem przewodnim, który będziemy trzymać sobie w pamięci, chciałbym, żeby to był Psalm 18 i werset 31. Droga Boża jest doskonała, Słowo Pańskie jest wypróbowane, jest tarczą wszystkim, którzy w nim ufają. Otwórzmy zatem drugą Księgę Mojżeszową, czy Księgę Eksodus na pierwszym rozdziale i <clears throat> będziemy studiować od pierwszego wersetu pierwszego rozdziału. Jest tutaj mowa o ucisku, jaki Izrael znosił, będąc w niewoli egipskiej. I w tym pierwszym rozdziale przede wszystkim jest mowa o faraonie, który wprowadził pewne obostrzenia do tego, aby naród izraelski pozostał w niewoli egipskiej. Do tamtej pory naród izraelski był narodem wolnym, mogli się swobodnie przemieszczać, ale od pewnego momentu miały nastąpić restrykcje, które miały to uniemożliwić. I tak w pierwszym rozdziale i od wersetu 8 czytamy, że tymczasem rządy nad Egiptem objął nowy król, który nie znał Józefa. Rzekł on do ludu swego: oto lud izraelski stał się liczniejszy i potężniejszy od nas. Postąpmy więc z nim mądrze, aby się tak nie mnożył. Bo gdyby nas zaskoczyła wojna, mógłby także on przyłączyć się do naszych wrogów, walczyć przeciwko nam i ujść z kraju. Jest to pierwsza taka myśl, która tutaj jest przedstawiona, że aby Izraelici nie uciekli z Egiptu i aby też nie wystąpili przeciwko Egiptowi, to należy przedsięwziąć pewne środki, aby ich zatrzymać. I <clears throat> następne wersety mówią właśnie o tym, na jaki pomysł tutaj wpadł faraon, aby Izraelitów zatrzymać w Egipcie.
I w wersecie 11 czytamy, że ustanowiono przeto nad nimi nadzorców pańszczyźnianych, aby go gnębili ciężkimi robotami. Budowano wtedy dla faraona miasta spichlerze, Pitom i Ramzes. Czyli widzimy tutaj, że od samego początku ustanowiono prace, które miały być wykonywane na rzecz faraona. No i oczywiście narzucanie podatków, które Izraelici musieli odprowadzać faraonowi. Nie działo się to za ich zgodą, dlatego że też tutaj czytamy, że zostali powołani nadzorcy pańszczyźniani, którzy mieli egzekwować właśnie to nowo utworzone prawo. Następną taką rzeczą, która została wprowadzona, czytam tutaj w wersecie 12. Lecz im bardziej go gnębili, tym więcej się rozmnażał i rozrastał i bano się synów izraelskich. Widzimy tutaj, że po tych ograniczeniach następuje dalej pewnego rodzaju eskalacja, dlatego że zaczęto gnębić Izraelitów. W kolejnym wersecie czytamy, że Egipcjanie zmuszali Izraelitów do ciężkich robót. To już nie tylko była praca wykonywana na rzecz faraona, ale to było zlecanie prac, które były ciężkie do wykonania i które być może nawet Egipcjanie nie chcieli wykonywać. W kolejnym wersecie czytamy, że nie tylko ustanowiono te prawa pańszczyźniane, nie tylko ustanowiono nadzorców, nie tylko gnębiono Izrael ciężką pracą, ale również w 14 wersecie czytamy, że uprzykrzano im życie ciężkimi robotami w glinie i przy cegłach i różnych pracach na polu. I czytamy dalej, że wszystkie te prace wykonywali pod przymusem. Widzimy, że tutaj z każdym wersetem następują kolejne ograniczenia wolności Izraelitów, aby, pamiętajmy o tym, nie dopuścić do tego, żeby naród izraelski mógł opuścić Egipt. W wersecie 16 Faraon wprowadza kolejne ograniczenie, czy kolejne prawo, które mają wykonywać przede wszystkim położne, dlatego że chodzi tutaj o odbieranie porodów i rozkaz faraona brzmiał w ten sposób, że jeżeli na świat przychodzi dziecko płci męskiej, to wówczas te położne miały te dzieci uśmiercać. W wersecie 21 czytamy, że ponieważ to również nie przynosiło zamierzonych efektów dla faraona, ponieważ to rozszerzył jeszcze te uprawnienia zabijania dzieci, tych niemowląt, że każdy z Egipcjan mógł to zrobić bezkarnie. I tutaj faraon mówi tak, w 22 wersecie czytamy: każdego chłopca, który się urodził Hebrajczyków, weźcie do Nilu, a każdą dziewczynkę pozostawcie przy życiu. Także widzimy tutaj przez ten opis w pierwszym rozdziale, jak faraon staje się okrutnym władcą wobec Izraelitów. I pewnie z historii moglibyśmy podać nie jeden przykład takiego władcy, który był nie mniej srogi i nie mniej okrutny niż faraon Egiptu. Ale jest jeszcze inny władca, który nie ogranicza się tylko do jakiegoś terytorium jednego państwa czy jednego narodu, ale swoją władzą obejmuje całą ludzkość. I jest to grzech. Możemy podawać wiele przykładów tego, co grzech w życiu człowieka może zrobić i do jakiego stopnia człowiek może siebie doprowadzić lub też jaki może mieć wpływ na życie innych ludzi i do czego to może doprowadzić. Czytamy w liście Pawła do Rzymian w 3 rozdziale i w wersecie 23, Rzymian 3, 23, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Znowuż w Ewangelii Jana W rozdziale 8 i w wersecie 34 czytamy słowa Jezusa: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. A w liście do Rzymian 6:23 czytamy, że każdy, kto zgrzeszy, to musi umrzeć. Niezależnie od tego, co myślimy o samym sobie, według tego, co jest napisane w Piśmie Świętym, każdy jest niewolnikiem grzechu i nawet jeżeli uważamy siebie za ludzi wolnych, to oszukujemy samych siebie. Patrząc na ludzi tutaj wokół nas, na to, co nas otacza i co się dzieje na świecie, możemy tylko być utwierdzony w tym, że grzech panuje i jest faktycznie okrutnym władcą. Ale podobnie jak z narodem izraelskim, tak samo i z grzechem Bóg nie pozostawił tej sprawy tak, że jakoś to będzie, dlatego że Bóg ma plan, który realizuje konsekwentnie na przestrzeni lat. I musimy, żeby to może zobaczyć, musimy się cofnąć nieco wcześniej, w pierwszej księdze Mojżeszowej, w rozdziale 15 i w wersecie 13 czytamy, że Bóg zapowiada Abramowi wówczas takie słowa. Wiedz dobrze, że potomstwo twoje przebywać będzie jako przechodnie w ziemi, która do nich nie należy, nie będzie i będą tam niewolnikami i będą ich ciemiężyć przez 400 lat. Natomiast w drugiej księdze Mojżeszowej, w wersecie 12 i w rozdziale 12 i wersecie 40 czytamy, że pobyt synów izraelskich w Egipcie trwał 430 lat. Widzimy tutaj z jednej strony, że zanim w ogóle naród izraelski pojawił się w Egipcie, to Bóg zapowiedział, że taka sytuacja będzie miała miejsce, ale ona nie jest na zawsze, że też przyjdzie taki czas, że naród izraelski wyjdzie z Egiptu.
I czy możemy sobie właśnie wyobrazić taką sytuację, że urodziliśmy się w czasach tej niewoli i nie dożyjemy już uwolnienia przez Boga za czasów Mojżesza i że żyjemy w tak właśnie trudnych czasach, w tym okresie, kiedy faraon właśnie wprowadza tak okrutne prawo dla Izraelitów. Gdy patrzymy na to, w jaki sposób przebiega ta historia, to widzimy, że nad nią panuje Bóg i że pomimo tego, co robi faraon, to Bóg sprawuje kontrolę. I podobnie jak w życiu Izraelitów przyszedł moment, kiedy opuścili Egipt, tak samo jest nadzieja dla każdego człowieka, aby został uwolniony od grzechu i od konsekwencji tego. W Ewangelii Jana w rozdziale 8, w wersecie 36 czytamy, że jeśli więc Syn was wyswobodzi, prawdziwie wolnymi będziecie. Tak samo jak Bóg miał plan uwolnienia narodu izraelskiego, tak samo ma plan do tego, aby uwolnić człowieka spod panowania grzechu. I chociaż jeżeli porównamy różne fragmenty Pisma Świętego, to możemy ustalić, że sam pobyt narodu izraelskiego w Egipcie trwał 215 lat. Nie mamy tutaj czasu, żeby teraz rozwijać ten temat, ale jeżeli ktoś by chciał, to może przestudiować fragmenty Pisma Świętego lub poszukać w literaturze chrześcijańskiej, żeby właśnie obliczyć te lata. Ale niezależnie od tego, czy to jest 400, czy jest 215, to i tak jest więcej niż każdy człowiek może tutaj przeżyć na ziemi. Więc nie jeden Izraelita urodził się w niewoli i umarł w niewoli. Co możemy o tym powiedzieć? Mianowicie to, że są takie sytuacje, kiedy to, co się dzieje wokół nas, jest zgodne z Bożą wolą. I nie zawsze Bożą wolą jest to, aby wyprowadzić nas z takiej sytuacji, ale na pewno Bóg obiecuje, że będzie z nami i pomoże nam przez te sytuacje ciężkie przejść.
Żeby to zobaczyć, że Bóg ma taki plan i nad nim panuje, możemy otworzyć po raz kolejny ten fragment z drugiej Księgi Mojżeszowej z pierwszego rozdziału i spójrzmy teraz na położne. W wersecie 17 czytamy: lecz położne bały się Boga i nie czyniły tak, jak im nakazał król egipski, ale pozostawiały chłopców przy życiu. I jako konsekwencję tego czytamy dalej w wersecie 20, a Bóg nagradzał te położne dobrym powodzeniem, lud zaś rozmnażał się i pomnażał. A ponieważ położne bały się Boga, obdarzył je rodzinami. Widzimy tutaj, że pomimo tego, że czasy były ciężkie i pomimo tego, że był rozkaz króla, aby te położne zabijały dzieci izraelskie, to one nie czyniły tego, ponieważ bardziej bały się Boga niż faraona. Podobną sytuację mamy opisaną w Nowym Testamencie, w Dziejach Apostolskich, kiedy to Piotr z Janem mówią, że kogo należy bardziej się bać, Boga czy ludzi. I tutaj w tym widzimy, że pomimo tej sytuacji Bóg zaopiekował się tymi położnymi i również błogosławił im, nagradzając im ich przekonania, żeby nie robić tego, do czego zmuszał ich faraon. Także widzimy tutaj po raz kolejny, że Bóg może realizować niezależnie plan dla całej ludzkości związany z grzechem, może realizować plan dla jednego narodu i może realizować plan dla pojedynczych ludzi, tak jak te położne, i żaden z tych planów nie koliduje ze sobą, ani nie stoi w sprzeczności. Spójrzmy jeszcze przez chwilę na rodzinę Mojżesza. Ojciec Mojżesza miał na imię Amram i żył 137 lat. Matka Mojżesza miała na imię Jechebed, siostra Mojżesza miała na imię Miriam, brat Mojżesza Aaron żył 123 lata i sam Mojżesz 120. Widzimy tutaj też historię opisaną w kolejnym rozdziale. Czytamy o jak to było z narodzeniem Mojżesza. I wiemy, że z narodzinami dziecka nie dzieje się tak szybko, jak to tutaj jest opisane w wersecie pierwszym i drugim.
ale sama ciąża trwa około 9 miesięcy i trudno jest ją ukryć, a samo dziecko, które się narodzi i jest takie małe, to też niechętnie współpracuje z rodzicami w tym, żeby zachować ciszę. Ale jeżeli jest głodny, to daje znać o tym, że jest głodny. Także dalej czytamy znowuż o tym wspaniałym wyratowaniu, kiedy Mojżesz jest w koszyku w Nilu i jest tam odstawiany po to właśnie, żeby uratować jego życie. I też w dziwny sposób trafia na dwór faraona i będąc Izraelitą i będąc chłopcem, może tam dorastać i kształcić się. Myślę, że nie jest to przesadą, jeżeli stwierdzimy, że i w tym jest Boża opatrzność i Boży plan związany z Mojżeszem. Także widzimy tutaj, że nie tylko Bóg może realizować plan z położnymi, ale również i z całą rodziną, bo też to, że nic nie spotkało złego tą rodzinę Mojżesza i też później samego Mojżesza, to też jest pod kontrolą Boga i to Bóg jest tym, który panuje i decyduje o tym, co się ma wydarzyć. Także widzimy tutaj, że ludzkość może być uwolniona od grzechu zgodnie z Bożym planem przez przyjęcie Jezusa Chrystusa. Narody również mogą być pod Bożą kontrolą i realizować ten plan, tak jak tutaj czytamy w tej drugiej Księdze Mojżeszowej. Również Bóg ma plan dla rodzin i może w szczególny sposób troszczyć się o nasze życie tutaj. Również dla pojedynczych ludzi, tak jak czytaliśmy o tych położnych, czy o samym Mojżeszu, czy też o Aaronie. I podsumowując <clears throat> ten fragment, tą historię, co możemy się nauczyć dla nas dzisiaj? Z historii opisanej tutaj w pierwszym rozdziale drugiej Księgi Mojżeszowej możemy nauczyć się, że Bóg ma plan dla ludzi, dla narodu, dla rodziny i dla pojedynczych osób. Bóg kontroluje i panuje nad przebiegiem swojego planu i zarówno w stosunku do całej ludzkości, na jednego narodu, jednej rodziny czy pojedynczych osób.
Żaden z tych planów nie stoi w sprzeczności i nie koliduje, bo Bóg w swojej mądrości może to wszystko przeplatać między sobą. Niezależnie od czasów i okoliczności, każdy ma prawo podjąć decyzję za siebie, czy pozostanie w niewoli grzechu, czy skorzysta z Bożego planu uwolnienia. To jest jedyny plan i nie ma żadnego innego. Nie ma takiego wieku człowieka, w którym jest za późno, aby nie można było radykalnie zmienić tego, co się dzieje. Aaron miał 83 lata, kiedy Bóg powołał go do służby i z niewolnika uczynił z niego człowieka wolnego i też Aaron został pierwszym i najwyższym kapłanem w Izraelu. Też Mojżesz, mając 80 lat, został powołany do tego, aby zostać przywódcą całego narodu izraelskiego. Widzimy tutaj, że niezależnie od tego, ile ktoś ma lat, to może podjąć decyzję, aby nieraz i całkowicie zmienić to, jak wygląda życie. I na koniec chciałbym jeszcze raz przeczytać ten werset z Księgi Psalmów, Psalm 18 i werset 31. Droga Boża jest doskonała, Słowo Pańskie jest wypróbowane, jest tarczą wszystkim, którzy w nim ufają. Do nas zależy decyzja, czy będziemy słuchać Bożego głosu i będziemy realizować razem z Nim plan, który ma dla nas, czy będziemy, tak jak Faraon, zatwardzać nasze serca i będziemy jeszcze bardziej pogrążać się w grzechu. Także pamiętajmy o tym, że zawsze ufajmy Bogu i chciejmy realizować plan razem z Nim. Amen. Módlmy się teraz. Ojcze i Panie, przychodzimy do Ciebie, aby Cię wielbić za to, że Ty panujesz nad wszystkim, co się dzieje tutaj na ziemi. I Ty realizujesz konsekwentnie swój plan od początku do końca. Dziękuję Tobie, że też znalazłeś rozwiązanie, aby uwolnić nas od grzechu I też ratujesz nas z wielu sytuacji w naszym życiu, dlatego że nas kochasz i zależy Tobie na nas. I Ojcze, proszę Ciebie, abyś błogosławił każdego z nas i również abyśmy mogli wiązać nasze życie z Tobą i realizować plan razem z Tobą, który masz dla nas. I aby Twoje imię było uwielbione. Amen.